Na wzór Akademii Piłkarskiej może powstać stowarzyszenie, które zajmować się będzie siatkówką.
Gmina Zbąszynek jakiś czas temu postawiła na to, żeby edukacja odbywała się od przedszkola do szkoły ponadgimnazjalnej. I my robimy to samo z siatkówką. Chcemy stworzyć taką strukturę, która umożliwi kontynuowanie gry w siatkówkę chłopców i dziewcząt od szkoły podstawowej do szkoły ponadgimnazjalnej, dlatego taka inicjatywa. Nie obędzie się bez powstania klubu sportowego, bo to musi wzmocnić jak gdyby ten sport szkolny. I jest to zapewnienie ciągłości gry po zakończeniu szkoły podstawowej przy jednoczesnym jak gdyby też ujednoliceniu szkolenia.
4 marca w Urzędzie Miejskim odbyło się spotkanie z dyrektorami szkół z gminy Zbąszynek. Burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski przekonuje, że taki projekt może się udać.
Jak najbardziej ma rację bytu, szczególnie że jako miasto czy jako gmina zdecydowaliśmy się, że przede wszystkim te dwie dyscypliny sportu będą popierane, to jest piłka nożna i piłka siatkowa. I zresztą jako gmina mamy osiągnięcia, nasze szkoły szczególnie w tych dyscyplinach sportu. Tu szczególnie dziewczyny z Kosieczyna, które, no, że tak powiem, Mistrzostwa Polski niemalże zdobywają, także są najlepsze w kraju. No a później gdzieś to się nam zaczyna rozmywać, czyli na poziomie szkół podstawowych jest fajnie, gimnazjum i wyżej już nie tak.
Zbąszynecka strefa siatkówki będzie wspierała siatkówkę chłopców i dziewcząt. Regularne treningi i mecze będą podnosić jakość sportu w gminie.
To jest bardzo dobry pomysł, ponieważ myślę, że bazę na podstawie siatkarek z Kosieczyna to już mamy. Wiemy, że grają dziewczyny troszkę w gimnazjum, wiemy, że grają dziewczyny w ZST. Poza tym strefa siatkówki, jeśli powstanie, na pewno przyczyni się też do tego, że dziewczyny, które kończą szkoły podstawowe, będą miały możliwość dalszej gry w siatkówkę u nas w gminie. Nie będzie konieczności zmiany szkoły na Sulechów czy jakąś tam inną typowo sportową, bo takie warunki stworzymy dziewczynkom tutaj u nas.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.